Czy świecka komunia ma sens?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Witamy Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Będziemy rozmawiali o świeckiej komunii. To jest e, temat, który właściwie wypłynął w jakimś z komentarzy mm, pod naszymi filmami. Jest maj, więc temat chodliwy, jakby nie było. E, no i taki odcinek troszeczkę będzie szyderczy, przynajmniej z mojej strony. <laughs> Koniec grzecznego świętego monitora, dosyć.
<laughs>
<laughs> Teraz już.
Szydera się będzie lała tutaj.
Nie no, no, chcemy porozmawiać o, o, o świeckich komuniach, ponieważ ostatnio się robi o nich głośno. Jak sobie wygooglujecie, no to też dużo materiału e, gdzieś tam znajdziecie w sieci. Jakiś blog złego ojca, e, tak, taki, tak się ten koleś chyba nazywa i tam właśnie opisuje, jak tam z- zrobić świecką komunię. No i w ogóle dyskusje i komentarze oczywiście, wspaniałe komentarze. E, ja zanim zacznę, e, może taki wstęp zrobię, że dla mnie to jest w ogóle taka śmieszna sytuacja, bo tak jak są e, takie różne medialne właśnie e, internetowe dramy e, wokół świąt Bożego Narodzenia czy Wielkanocy, jak to to chrześcijaństwo ukradło pogańskie święta i to już wszystko było i w ogóle, i w ogóle jakaś tam równonoc i drzewa. I, a teraz jakiś Chrystus na krzyżu i w ogóle jak śmie, śmialiśmy jako chrześcijanie to brać, a teraz ateiści biorą <laughs> pierwszą komunię świętą, bo jest fajna, bo, bo czemu nie, bo no właśnie też się należy. I no właśnie, jak to jest z tym kołem podkradywania sobie różnych rzeczy. <laughs>
Słuchajcie, bo mamy już trzecie stadium dram internetowych na temat świętowania w przestrzeni y, y, społecznej, bo pierwszy to to, co powiedziałeś, to dramy, że chrześcijanie zagarnęli. Drugi rodzaj dramy to był Halloween i, y, i walentynki.
Mhm. A, ale no tak, nie no.
Że, że, jakim, że jak to, że świeckie święta w ogóle, jakieś tradycje, że tutaj jakieś pogańskie, nie?
Jeszcze zagrożenia duchowe. Uh.
Tak, zagrożenia duchowe. A teraz mamy trzeci, trzecie stadium dramy, czyli że to y, świeccy przejmują, nie? Ateiści, agnostycy.
No, no właśnie, bo, bo to nie, nie tylko, że świeccy, bo to wiadomo, że no, świeckie osoby przyjmują komunię świętą, nie no, i każdy przyjmuje komunię świętą, <laughs> ale to właśnie ate, ate, to jest ateistyczna komunia właściwie, komunia bez komunii, tak by trzeba było e, powiedzieć.
Przej- no. No tak, no tak, no tak, no jasne. <laughs> Tak.
Mm, ja, dla mnie najśmieszniejsze są jednak komentarze. Przepraszam, że, że skipnę całą y, poważną dyskusję na ten temat do komentarzy, ale po prostu bardzo, bardzo mi się podoba w ogóle część komentarzy jest taka, że i tak nikt w to nie wierzy.
To i tak jest dla prezentów, to i tak jest tylko taka otoczka, więc my po prostu...
Aha, że w tą katolicką nie wierzymy, że, że po prostu wszystkie dzieci, które idą do tej katol- do, do komunii w kościele katolickim, to w ogóle są niedojrzałe.
Tak, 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 że, że tak, że, że tak, tak. Że to, że to, że to jest, że, dokładnie, że to jest, wiesz, bez sensu w ogóle. No więc my teraz jesteśmy szczerzy, bo to wiesz, w ateizmie i w ogóle chodzi o taką szczerość, nie? Taką prawdziwość. Więc my po prostu jesteśmy tacy szczerzy i racjonalni, no i wywalamy to, co jest tą nadbudową, tym naddatkiem i zostawiamy to, o co tak naprawdę chodziło, czyli prezenty, jakieś fajne przeżycie, spotkanie z najbliższymi i tak dalej i tak dalej.
Świętowanie.
E, świętowanie, tak. To ja mam taką prośbę dla tych osób, które piszą te wszystkie komentarze. Oczywiście, że tak często jest, to, to znaczy ja nie chcę powiedzieć, że tak nie jest, nie? Że, że to często tak bywa. Natomiast ja mam taką prośbę, żeby założyć też, przynajmniej założyć, że są też osoby na świecie, a na pewno też i w Polsce, dla których jednak ta pierwsza komunia jest ważna. I to jest przeżycie duchowe. I to jest coś, co jest w nich i coś, co się wspomina. Ja bym mógł przykłady z mojej rodziny, z mojego życia też podawać, ale z, z, nie wiem, dzieci mojego kuzyna niedawno były w Komunii Świętej, to bym tutaj może je przyprowadził, najlepiej one by opowiedziały. <laughs> Łucja, Helenka. No bo po prostu, wiesz, mnie boli to takie, nie? Ło, to i tak nikt w to nie wierzy, to ten, to teraz dawajmy sobie prezenty, przebierzmy się na biało, pobiegajmy po parku i jest, jest spoko.
Mhm.
No załóżmy też gdzieś tam, przynajmniej, że ten taki jest taki gdzieś takie, takie malutka społeczność jednak katolików w katolickiej Polsce, która <laughs> jednak naprawdę w to wierzy, dla której jest to ważne i która tego nie przeżywa jako mm, taki właśnie festiwal dawania prezentów i, i jako, ja, jako taką, wiesz, tylko fasadę, taką dwuznaczność, taką w ogóle, wiesz, taki, takie cyniczne święto, które tak naprawdę nie ma z duchowym przeżyciem nic wspólnego, chodzi tylko o te prezenty, o tą kasę z komunii i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Ja myślę, bo powiedziałeś malutka część, ja myślę, że wcale nie taka malutka część.
No nie, nie, ja tak to wiesz, wyśmiałem trochę, nie?
No, ja, ja <laughs> że, że jest tam jakieś ta, ta reszta Izraela, nie, tutaj.
<laughs> Tak, tak.
Natomiast ja obserwuję, zdarzyło mi się raz czy drugi przygotowywać dzieci do komunii. Oczywiście nie, nie byłem jedynym przygotowującym, były świeckie osoby, też katechetki. Widzę, że no, to pragnienie serca dziecka jest no niesamowite, nie? I, i, i to mnie też to dotyka, jakoś tak bardzo pozytywnie wzrusza. I my jesteśmy w stanie pokazać istotę, nie? Często to robimy jako księża, jako osoby przygotowujące, natomiast potem, no niestety też, no to ten świat dorosłych też to jakoś tam niszczy, no bo to wiecie, no o tych kładach i, i przy, przy, przysłowiowych i, i, i laptopach, i dronach i nie wiem czymś jeszcze, nie? No to, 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 to wiecie, to, to często my właśnie, nie?
Hmm.
No niszczymy to, co gdzieś tam w tym sercu dziecka jest i, i to, co gdzieś tam może na etapie przygotowania było, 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 było kształtowane.
Mhm. Ja myślę, że to bardzo ważną rzecz powiedziałeś teraz, tak sobie też to uświadomiłem, że no właśnie ten świat dorosłych, nie? Że my mówimy, że, że ponieważ nie potrafimy mówić o duchowości, o wierze, o modlitwie, o przeżyciach y, takich wewnętrznych, y, nawet na takim poziomie humanistycznym, ja już nawet nie mówię o takim duchowym, ale no to też, nie? No, łatwiej nam się gada, wiesz, o nowym smartfonie, o nowym kładzie, o dronie, który wyszedł, to wszystko widać, to wszystko jest dotykalne, to wszystko jest wow.
Mhm.
Więc yy, po prostu dzieci pakujemy w taką uliczkę, no bo tę uliczkę znamy, nie? To jest trochę tak jak z młodzieżą, że, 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 że czasem też mnie to bawi, nie?
Mhm.
Że my narzucamy po prostu takie standardy swoje. Jak jest młodzież, no to nie, to musi być gitara na mszy, dajmy na to, nie? Bo młodzież zawsze lubiła gitarę na mszy, no ale to nie, wiesz, w latach osiemdziesiątych lubiła i, i teraz też lubi, nie?
Mhm. Mhm.
A jak lubi, tak, a jak lubi jakaś młodzież chorał, to jest dziwna, to w ogóle co za młodzież, nie?
I teraz też musi lubić.
Nie, to tylko stare babcie, nie? Albo wiesz, teraz nie chcę wchodzić w takie dyskusje, ale, ale jest to ciekawe, co powiedziałeś, nie?
Mhm. Mhm.
Że my właśnie narzucamy taki, wiesz, dorosłe myślenie e, dzieciom, nie? A, a dzieci są ze swojej natury jakoś tam otwarte na pewną tajemnicę e, i, e, i, i, i właśnie na pewną duchowość, więc ja myślę, że jest to bardzo na pewno trudne. Ja akurat nie przygotowywałem dzieci do komunii, więc tutaj nie będę jakoś się mądrzył, natomiast na pewno, na pewno jest to, jest to trudne, ale wydaje mi się, że wiesz, że jest to też możliwe, o, nie? Żeby, żeby właśnie dzieciom pokazać też Boga w tym yy, wydarzeniu, a nie tylko, no właśnie, tą całą, wiesz, otoczkę, przymiarki, wianki i tak dalej.
Dzieci dorosłych, rodziców z dojrzałą duchowością ewangelizują tak naprawdę. Z tego, co ja widzę, nie? W momencie, kiedy dorośli, którzy w dojrzały sposób przeżywają swoją wiarę, przygotowują dziecko do, do Komunii Świętej, to to, w jaki sposób dziecko przeżywa tą tajemnicę, potem motywuje dorosłych. To jest dla mnie niesamowite właśnie, że, że, że jakby w ten sposób dziecko się odwdzięcza w pewien sposób. No, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Mhm.
Że to jest dla mnie, dla mnie, no, ja mówię to, jak ja przeżywam swoją duchowość językiem dziecka, staram się i myślę, że ono będzie ją podobnie przeżywać. Natomiast zaskakuje mnie to, że, że, że to dziecko wchodzi na wyższy level w pewien sposób, nie? I dla mnie jest potem świadkiem wiary, nie?
Tak, no.
Tak to działa.
To, to potem też często wychodzi w pytaniach, nie? Że dzieci zadają te trudne pytania. Potem już dorośli to już tak wszystko wiedzą, nie?
Mhm.
Już się <laughs> nie dopytują. A, a dzieci często, czy młodzież właśnie, czy, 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 czy dzieci yy, zadają te trudne pytania o Boga, o śmierć, o życie wieczne, nie wiem, o, nie? O takie, to, to, to są czasem naprawdę, no, nie dziwię się rodzicom, którzy potem <laughs> muszą odpowiedzieć i nie jest im prosto, ale, ale wydaje mi się, że no to pokazuje, że to też w dzieciach yy, jest. No ale w świeckiej komunii, jak przeczytałem, to jest też w ogóle takie fajne, tam właśnie chyba ten zły ojciec na tym blogu pisze. Tak się ten blog nazywa, to nie, że ten ojciec jest zły, po prostu, żeby też <laughs> słuchacze wiedzieli, ja nie mówię o kimś, że ktoś jest złym ojcem, absolutnie.
<laughs> To jest nazwa bloga. Mhm.
To on tam właśnie pisze, że, że summa summarum to też nie chodzi tylko o te prezenty, tylko o walor wychowawczy tego wydarzenia i tak dalej, tego przejścia właśnie z takiego dzieciństwa, no nie wiem, na drugi poziom dzieciństwa, bo to jeszcze nie jest taka adolescencja, nie?
Mhm.
To jeszcze nie jest taka, mm, takie dojrzewanie. No ale no okej, dobra. I to też mnie tak trochę rozba...
Znaczy to nie jest przejście w dorosłość. No ale popatrz.
To jeszcze nie jest przejście w dorosłość, no. No.
No i tutaj też ciekawe zjawisko, które jest, że to nie chodzi tylko o komunię, że widzimy, że takie świeckie są nie tylko komunie, ale też są świeckie bierzmowania, jako właśnie ten element przejścia właśnie od dzieciństwa do, do życia dorosłego, no ale także są świeckie śluby, że ponoć można nawet wynająć aktora, który będzie grał księdza i będzie obrzęd taki religijny. Wiem, że w Polsce jest jakaś firma, która się tym zajmuje i można, można coś takiego zrobić.
O.
To gdzieś tam gdzieś też wyczytałem kiedyś.
Udajemy księży kropka p l.
<laughs> No. Ale co jest ciekawe, że to właśnie to świeckie bierzmowanie.
Ale sorry, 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 tylko ale wiesz, wiesz co by było mocne, gdyby tam w tej firmie udającej księży byli ex-księża i te śluby, a nie, one nie byłyby ważne, bo oni by nie mieli prawa, ale to by było mocne.
No. Tak.
<laughs> Dobra, dobra, już sobie pomyślałem, że oni udzielają świeckich ślubów, ale tak naprawdę one są kościelne, ale dobra, nieważne, to <laughs> nie byłoby formy, przepraszam, przepraszam.
No. Nie no, for, for, formy by nie było, ale to ten, dobra. Ale, ale wracając, słuchajcie, ciekawa, ciekawe, ciekawe jest, jest analiza w ogóle tego zjawiska, jakim jest świeckie bierzmowanie, tak to nazwijmy, to znaczy w Niemczech pod koniec dziewiętnastego wieku ateiści, takie stowarzyszenia wolnomyślicieli, chcą stworzyć alternatywę dla młodzieży.
Mhm.
W Niemczech jest bardzo silna konfirmacja protestancka, no i bierzmowanie katolickie i tutaj y, dla młodzieży takie, y, takie świeckie, świeckie bierzmowanie, które y, po prostu no, zakłada jakby tą właśnie taką walkę ideową z Kościołem, nie? Y, I to się przyjmuje w Niemczech i rozwija się szczególnie mocno w Niemczech y, Wschodnich po drugiej wojnie światowej. I tam na przykład młodzi ludzie przychodzą na jakieś takie akademie i też dostają książki na przykład jako pamiątkę i tam jest jakiś podręcznik socjalistycznego młodzieńca, nie? Czy socjalistycznej dziewczyny dostajesz na to, za to. No i, i to nie, po, po, po rozpadzie tutaj, znaczy po połączeniu Niemiec, czyli po, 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 po rozpadzie tej, tej, tej komuny całej, to, to to się nie kończy. Tylko dalej jest praktykowane w Niemczech takie święta młodzieży, właśnie takie obrzędy przejścia.
Mhm.
I co jest ciekawe, bo to zjawisko można już obserwować, nie, w Niemczech, jak to się rozwijało. No i właśnie rozwijało się od takiego odejścia od Kościoła, takiej walki z Kościołem, z religią, do dzisiaj, słuchajcie, czystej komercji. Ludzie, opisując te, te, te zjawiska, gdzieś tam ktoś w internecie znalazł na różnych forach różne, różne, różne świadectwa, szczególnie rodziców tych młodych ludzi, no piszą o tym, że to, że to chodzi o kasę po prostu.
Mhm.
<laughs> że, że to, no, że są nawet firmy, słuchajcie, to jest komercyjne w Niemczech, to jest w ogóle, w Niemczech jest dzień wolny chyba wtedy od, od, od zajęć przysługuje każdemu y, młodemu człowiekowi, zajęć szkolnych i można, i są komercyjne firmy, które organizują takie imprezy.
Mhm. No tak, no. Wiesz co, no nie, nie dziwi nas to, nie? Mhm. No i super, no. Kulturka.
No.
Mhm. No to znaczy, wiesz, no można by też oczywiście się odwoływać do, do, do właśnie tych obrzędów przejścia, o których mówimy, no to wiesz, no to, to, to nie, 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 nie jest przypadek, nie, że, że gdzieś tam w tych plemiennych religiach, w pogańskich wierzeniach, no były takie, takie rzeczy. I teraz myślę, że nie ma też co mówić, kto od kogo coś ściągnął i co jest nowe, co, bo to jest takie, też takie dla mnie błędne koło, nie? My jako wierzący w Chrystusa po prostu wierzymy, że Chrystus nam pokazał, jak to powinno być, a te wszystkie różne obrzędy, święta, przejścia, religie i tak dalej, one pokazują, że w człowieku jest pewien taki głód, nie?
Mhm.
I ten taki czysty ateizm właśnie nigdy nie jest taki czysty, nie? W takim <laughs> sensie, że tam zawsze coś w to wchodzi, jakiś rytuał, jakaś obrzędowość, jakaś duchowość to gdzieś jest nam potrzebne. No my głęboko wierzymy, że, w te potrze- że to jest potrzeba, którą wpisał w nas Pan Bóg, gdy nas stwarzał na swój obraz i swoje podobieństwo i On na tę potrzebę odpowiada w Jezusie Chrystusie i w Kościele.
Mhm.
Stąd też, no wie, odpowiadając na pytanie odcinka może, nie? Czy świecka komunia ma sens? No ja bym powiedział, że zależy dla kogo.
Mhm.
Jeżeli jesteś osobą wierzącą, no to wierz i przyjmij Jezusa Chrystusa Eucharystycznego, przyjmij Boga i tak ucz swoje dzieci. To przede wszystkim pokazuj swoim życiem, nie tylko o tym gadaj, ale pokazuj to.
Mhm.
Więc dla, dla osoby wierzącej takie coś nie ma sensu. Dla osoby, która nie wierzy, no to rozumiem, że szuka jakiejś alternatywy. Pytanie, czy nazywać to komunią. Nie ma czegoś takiego niestety albo stety, jak zastrzeżone znaki towarowe Kościoła katolickiego. Czy tam chrześcijaństwa w ogóle, nie? Bo to wszystko z chrześcijaństwa jest, wiesz, zgarniane.
Mhm.
Ostatnio były święcenia, święcenia, nie? Nowych księży kobiet, nie?
Mhm.
W kościele protestanckim to też jest, no, znaczy, no fajnie, niech sobie tam, no tylko to nie jest sakrament kapłaństwa, nie?
Znaczy nie, nie święcenia, tam to chyba się nazywa jakoś wprowadzenie, ustanowienie, nie?
I no to się inaczej nazywa, tak, ale wiesz, ale mówię, ale na T V N było coś innego napisane, no ja wiesz, ja, ja, ja nie mówię, jak to się nazywa poprawnie, tylko właśnie mówię, jak to idzie w świat, więc to też jest takie pytanie, że ten język no już jest taki, że wiesz, że to już wszyscy teraz myślą sobie o nie wiadomo o co w tym wszystkim chodzi, no ale jeżeli jesteś katolikiem, <clears throat> katoliczką, katolikiem, no to no to właśnie, no to, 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 to nie ma to sensu, nie?
Wprowadzenie w urząd. Mhm. Aha, bo to... Mhm. Mhm. Mhm.
To po prostu żyj swoją wiarą i odkrywaj to, co jest najpiękniejsze i najlepsze w tej wierze, a nie podążaj za jakimiś trendami, które są, wydaje mi się, no taką właśnie odpowiedzią na ten głód, który jest, nie?
Mhm.
No trzeba coś sobie zbudować.
Mhm.
Jeżeli nie wiara w Jezusa Chrystusa, no to będzie to coś innego po prostu.
Dzisiaj psychologia mówi też o duchowości ateistycznej i to jest też, nie? Warto właśnie myśleć, tak pomyśleć w tych kategoriach, że osoby, które są niewierzące, też odkrywają w sobie właśnie potrzeby duchowe i, i one są gdzieś tam rozpoznawane, nazywane, no i no, z czegoś chcą czerpać, no i czerpią z pewnych tradycji, które mamy, nie?
Tak. Hmm.
Czyli tradycji religijnych, tak jak powiedziałeś.
Tak.
Warto to zaakceptować, a nie kłócić się o nazwy tak naprawdę, bo, bo no, to nie jest zarezerwowana nazwa.
Bo po co?
<laughs> No. Tutaj też ta, ta komunia też, no, komunio, czyli jakaś wspólnota, nie?
No właśnie. Te...
I tutaj też małe dzieci świętują wspólnotę ze swoimi rodzicami, przeżywając wycieczkę.
Mm. No.
No, no próbuję to jakoś, wiesz.
<laughs> No właśnie. No niestety, ja mówię, stety, niestety to nie jest zastrzeżona nazwa, natomiast może to być jakiś, jakiś, jakaś płaszczyzna, nie wiem, rozpoczęcia dialogu, tak, z osobą niewierzącą i moim zdaniem do tego trzeba się odwoływać, nie, że jeżeli jest w tobie taka potrzeba, to słuchaj, może porozmawiamy o chrześcijaństwie.
Mhm.
Jeżeli nie chcesz, to nie, ale jeżeli chcesz, no to fajnie, bo, bo wiesz, dlaczego by od tego nie zaczynać, nie? Rozmowy z kimś niewierzącym to jest o wiele lepszy fundament do dialogu niż rozmowa o kościele, pedofilii, finansach, ryzyku i wiesz, nie? To ja wolałbym zacząć od, od takiej, <laughs> był dziękował Panu Bogu, że ktoś chce ze mną porozmawiać o, o takich sprawach, a nie o tej całej nadbudowie i, i, i tym, że i tym, że teraz ja się mam tłumaczyć, nie wiadomo w ogóle z czego, co nie jest też tak naprawdę do końca moim światem, nie?
Mhm.
E, <laughs> Więc taka, takie, taka rozmowa i taki fundament do rozmowy pewnie byłby, byłby lepszy. E, Napiszcie, co sądzicie w komentarzach yy, na ten temat. Czy spotkaliście się ze świecką komunią, ze świeckim bierzmowaniem, ze świeckim ślubem, ze ślubem solo, bo w Japonii można się samemu ze sobą ożenić, może w innych krajach też. E, <laughs> A teraz zapraszamy was do modlitwy, więc czas na patrona tego odcinka.
A patronem dzisiejszego odcinka jest święty Dominik Savio, jeden z najmłodszych świętych w Kościele. Miał piętnaście lat, kiedy z powodu choroby zmarł. Żył na początku dziewiętnastego wieku, wtedy kiedy w Niemczech rozwijają się świeckie bierzmowania. We Włoszech żyje chłopak, który w wieku siedmiu lat, jak na tamte czasy, to bardzo, bardzo wcześnie przyjmuje komunię świętą e, w dojrzały sposób, dlatego że w swoim dzienniku pisze wtedy, robi sobie cztery postanowienia. Będę często się spowiadał i przystępował do komunii, jeżeli tylko spowiednik mi zezwoli. Będę święcił Dzień Święty. Moimi przyjaciółmi będzie Jezus i Maryja i raczej umrę niż zgrzeszę. To pisze siedmiolatek, który przystępuje do pierwszej komunii świętej. I chyba też jakieś prezenty dostał. Przez jego wstawiennictwo chcemy się pomodlić za wszystkie dzieci pierwszokomunijne, za wszystkich dorosłych, którzy też przygotowują do pierwszej komunii świętej, wołając Święty Dominiku Savio.
Módl się za nami.
Życzymy Wam, żeby Wasze monitory
Całe wasze życie.
były święte.
Amen.
Amen.